Siema, tutaj MrZdzichu. Jesteśmy teraz piąty w topce. To jest mój pierwszy filmik z głosem, bo na razie były takie dwa filmiki z Agar.io i trzy z Minecrafta. Więc wiecie, od 10 subów mamy więcej filmików z Agar.io. 20 filmiki z Minecrafta, WD, takie rzeczy. Zjem go, zjem go, zjem. A już jak będzie na przykład od 100, to będą... Od lajków się będzie liczyć, jak będzie już 100 subów. Próbuję mnie rozwalić, chociaż jest za mały. Więc zapraszam do drużyny MR. Jako tego, jeśli dzisiaj nam się uda zdobyć pierwsze miejsce, to bym prosił o 10 łapek w górę. Połącz się, połącz się, połącz się, to i zjem, to i zjem, połącz się, połącz się, facet. Jest, jest, nadeszł ten czas, nadeszła ta chwila. Dziękuję ci, Jamana. I tak cię zjem, może mi się uda, jeśli nie, to będzie źle. A jeśli cię zjem, jeśli cię zjem, uda mi się. Dziękuję, dziękuję, pomagaj, pomagaj. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeszcze. Dziękuję, dziękuję. Wal, wal, wal. Dobijaj, dobijaj. Nie udało się. Wal, wal, wal. Wal, wal. Jest! Udało się! Druga topka. Drudzy jesteśmy. Teraz mu trzeba trochę oddać za to, że pomógł. Drudzy, dobra, zakończymy filmik na dwuminutowy tak na razie. Jesteśmy drudzy, skończyliśmy z drugim, więc poproszę o 20 łapek w górę. Laronc, Laforce, Laforce, zjemy Laforce i tego, poproszę o łapki. Ej, czekaj. Ła, rozwaliłem się. Mayday, Mayday. Nethers, może mi pomóc. Nethers. Nether. Nethers, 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 Nether. Dobra. Co ty se myślisz? Co ty se myślisz? Co ty se myślisz? Nie. Laronce. Dobra. Patrzcie. Zjadłem. Co? Czy ja go zjadłem? Czy ja je jem? Ja je jem! Dic, Dico, skinżej. Skinżej ode mnie, Dico. Nethers. Ja je jem, ja je jem. Połączę się, połączę się. Czy ja się połączę? Ino się połączę. I się uda. Uda się źle dla Lefonce. Zjem go?
Nie udało się zjeść. Nie udało. Nie, łącz się. Łącz się. Zdzisiu. Dobra, zjedz mnie. Zakończamy filmik i mnie teraz zje. Dobra, to cześć!